Dla gimnazjum nr 3 w Bielawie miał zabrzmieć ostatni dzwonek. Były protesty, pisma, demonstracyjnie wygłaszane hasła, ale żadna z tych inicjatyw nie spowodowała zmiany stanowiska burmistrza Ryszarda Dźwiniela. Szkoła miała być bezwzględnie zlikwidowana. Jak się dowiedzieliśmy w tym tygodniu, gimnazjum jednak zostanie, bo Rada Miejska Bielawy popełniła błędy podczas głosowania nad uchwałą o zamiarze likwidacji tej placówki.
W dniu 22 lutego na wniosek burmistrza miasta została zwołana nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej Bielawy. W porządku obrad nadzwyczajnej sesji był punkt rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie likwidacji ekologicznego gimnazjum nr 3 z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Lotniczej 5 w Bielawie. W czasie trwania sesji burmistrz wniósł pod obrady Rady zmianę porządku obrad polegającą na rozpatrzeniu projektu uchwały w sprawie zamiaru likwidacji ekologicznego gimnazjum nr 3 z oddziałami integracyjnymi w trybie wygaszania. W związku z tym, że nastąpiła zmiana porządku obrad, należało poddać pod głosowanie ten nowy projekt uchwały i Rada w głosowaniu przyjmuje bądź nie przyjmuje do porządku obrad nowy projekt uchwały. Rada przyjęła do porządku obrad zmianę polegającą na przyjęciu uchwały o zamiarze likwidacji w trybie wygaszania. Po sesji, po sporządzeniu protokołu sesji, radca prawny zwrócił uwagę na fakt, iż zmiana porządku obrad winna się odbyć bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady, to jest 11, a zmiana została dokonana 10 głosami. W dniu 16 kwietnia do biura Rady burmistrz miasta skierował pismo informujące, że nie będzie przedkładał projektu uchwały o likwidacji ekologicznego gimnazjum nr 3 z oddziałami integracyjnymi w Bielawie.
A proszę mi powiedzieć, jak długo sprawuje pan funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej?
Piąty rok.
Dobrze, a czy to pan jest odpowiedzialny za przygotowanie porządku sesji, jej prawidłowy przebieg i te wszystkie formalności?
Tak, oczywiście przewodniczący Rady ustawowo do jego obowiązków to należy.
Dobrze, to w takim razie skąd się wzięły niedopatrzenia na sesji? Czy to pan popełnił ten błąd?
Odpowiem tak. Sesja odbywała się w nadzwyczajnych, trudnych okolicznościach. Nikt z radnych nie zauważył tego uchybienia formalnego i w czasie sesji w tym momencie nie było radcy prawnego, który by zwrócił uwagę na aktualny stan prawny.
A czy taka sytuacja kiedykolwiek wcześniej podczas pana urzędowania miała miejsce? Czy kiedykolwiek takie błędy formalne zostały już popełnione?
Jeśli sobie przypominam, to w tej, tak jak mówię, pięcioletniej kadencji nie, ale to są, tak jak w każdej pracy, sprawy trudne. Należy z nich wyciągnąć wnioski i poprawić i usprawnić pracę.
Skoro Rada Miejska swoim stanowiskiem wyrażała chęć zlikwidowania gimnazjum nr 3, dlaczego nie została zwołana kolejna nadzwyczajna sesja, podczas której przegłosowano by już zgodnie z procedurami uchwałę? Co się stało, że nagle odstąpiono od tych czynności?
Wnioskodawcą pierwszej uchwały o zamiarze likwidacji w trybie wygaszania był burmistrz i do jego obowiązku należało złożenie drugiego projektu uchwały o likwidacji.
Czyli ta sprawa została już zakończona i nie będziecie Państwo do niej wracać, tak?
Tak.
Nie będzie więc konsekwentnego dążenia do zlikwidowania placówki, która w urzędniczej kalkulacji jest niezwykle droga, bo burmistrz do sprawy nie zamierza już wracać. Błędy na sesji natomiast rzecznik prasowy Urzędu Miasta w Bielawie Łukasz Masyk tłumaczy podobnie jak przewodniczący, ogromnym napięciem i bojową atmosferą obecnych demonstrantów. Czy osoba odpowiedzialna za prawidłowy przebieg sesji, czyli przewodniczący Leszek Stróżyk, popełnił błąd?
My jako Urząd Miasta nie jesteśmy upoważnieni do tego, żeby wypowiadać się na temat prac Rady. Niewątpliwie błąd pojawił się podczas sesji, ale należy pamiętać, w jakiej atmosferze ta sesja się odbywała. Byli rodzice, była pewna forma nacisku. Myślę, że wszyscy byli mocno zestresowani, zarówno radny, jak i burmistrz, jak i wszystkie osoby, które były w tej sali. Także błąd po prostu się zdarzył i był to błąd formalny.
Czy można w takim razie powiedzieć, że sprawa gimnazjum nr 3 została przeprowadzona ad hoc bez dokładnego przygotowania choćby procedur?
Ależ nie wszystkie procedury zostały zachowane. Temat przepracowały zarówno komisje, temat był też konsultowany z rodzicami, z dyrektorem, z kadrą nauczycielską. Także tutaj zupełnie nie można mówić o tym, że coś było nieprzygotowane. Ten błąd był po prostu błędem formalnym i z niczym innym wiązać się go nie powinno.
Czy nie jest trochę wstyd, że tak podstawowy błąd został popełniony w tak ważnej sprawie?
Błędy są po to, żeby wyciągać z nich wnioski. Myślę, że ta sytuacja pewnie nauczyła coś bielawski samorząd, ale trzeba spojrzeć też na tą sytuację jakby z innej perspektywy. No, tego typu błędy nie zdarzają się tylko w Bielawie, ale w każdej Radzie Miejskiej, czy to na Dolnym Śląsku, czy w całej Polsce.
Jakieś przykłady?
Przykłady można wyszukać zarówno w internecie, jak i w gazetach. Myślę, że zwykłe błędy formalne zdarzają się na każdej sesji. No nie jest to nic nadzwyczajnego, ale takie rzeczy nie powinny się zdarzać, to fakt.
Dobrze, skoro podstawowym czynnikiem przemawiającym za wygaszeniem gimnazjum nr 3 była jego nierentowność, co w takim razie stanie się teraz? Czy znajdą się pieniądze na funkcjonowanie tej placówki w budżecie?
Żadna szkoła nie przynosi zysków, to znaczy o żadnej szkole nie mówimy, nie możemy mówić w kategoriach, czy jest nierentowna, czy też jest. Tutaj, jeżeli chodzi o budżet na 2012 rok, to pieniądze na działalność też tej szkoły zapisane są właśnie do końca tego roku. Budżet będzie przygotowany na 2013 rok pod koniec tego roku, więc także środki będą się musiały znaleźć na funkcjonowanie tej placówki.
Czy to nie pokrzyżowało trochę planów burmistrza odnośnie oszczędności?
Nic się, jeżeli chodzi o ideologię wygaszania tej szkoły, nie zmieniło, bo trzeba popatrzeć po prostu na fakty. Ta szkoła była wykorzystana w 30%, jeżeli chodzi o bazę lokalową. Na przykład, jeżeli weźmiemy gimnazjum numer 2 albo gimnazjum numer 1, to w przypadku tej pierwszej placówki budynek jest wykorzystany w 80%, a jeżeli chodzi o gimnazjum numer 1 w 70%, także różnica jest kolosalna. I tutaj naprawdę no, funkcjonowanie tej placówki w takiej formie, w jakiej ona teraz się znajduje, no, podraża funkcjonowanie oświaty bielawskiej w ogóle.
No rozumiem, ale w takim razie nie uzyskałam odpowiedzi na pytanie, czy oszczędności, których szukaliście w budżecie na tej szkole, a mówiliście tutaj o tysiącach złotych, no mimo wszystko nie pokrzyżowały teraz planów, bo jakoś te pieniądze miały być inaczej wykorzystane, a są wkładane w szkołę, która, jak sam pan mówi, jest, no, ma bardzo niską frekwencję.
Do tej szkoły dokładamy rocznie 800 tysięcy złotych, około 800 tysięcy złotych i myślę, że w przyszłym roku dołożymy więcej. No, sytuacja, która się zdarzyła obecnie, no, powoduje, że placówka będzie funkcjonowała nadal, więc kolejne pieniądze na funkcjonowanie tej szkoły trzeba będzie znaleźć, więc jakby oszczędności takie wprost tutaj na funkcjonowaniu oświaty, no ich nie będzie.
Sprawa likwidacji tej placówki wzbudziła ogromne poruszenie w środowisku nauczycielskim i nie tylko. Przed laty, kiedy likwidowane były szkoły podstawowe, rodzice również walczyli o zostawienie ich dzieci w szkołach, jednak bez porównania tym razem inicjatywa społeczna była znacznie aktywniejsza. Niektórzy twierdzą, że burmistrz ugiął się pod argumentami opozycji i grupy organizującej referendum, a znalezienie błędów proceduralnych było mistrzowskim posunięciem politycznym, aby zaskarbić sobie przychylność wyborców. Czy tak było?
No to ja chciałbym odwrócić pytanie, czy pani redaktor, mając wiedzę, że nastąpił błąd formalny, który tak naprawdę tą pierwszą uchwałę praktycznie wyłącza z funkcjonowania, zdecydowałaby się na kolejny krok?
Jeżeli miałabym argumenty, że szkoła jest nierentowna i że trzeba szukać oszczędności, myślę, że tak.
Ale tutaj sytuacja jest tego typu, że wojewoda ma pełne prawo do tego, żeby uchylić tą pierwszą uchwałę, czyli tą, która mówiła o zamiarze wygaszenia tej szkoły, więc robiąc kolejny krok i już podejmując ostateczną decyzję o wygaszeniu tej szkoły, no kiedy byśmy podjęli tą uchwałę, wojewoda wygasiłby i jedną uchwałę, uchylił i drugą uchwałę. Także robienie kolejnego kroku po prostu nie miałoby sensu, a wojewoda no, w konsekwencji uchyliłby i jedną uchwałę, i drugą.
Czyli mimo wszystko szkoła nie zostałaby zlikwidowana?
No mimo wszystko właśnie przez ten błąd formalny, o którym mówiliśmy na początku i przez to, że wojewoda miał pełne prawo do tego, żeby uchylić uchwałę o zamiarze wygaszenia tej szkoły, no szkoła musi dalej funkcjonować.
A tego się baliście?
Czego?
Tego, że wojewoda mimo wszystko uchyli tą decyzję, mimo że tego chcieliście?
Nie no, trzeba spojrzeć na prawo. Jeżeli wystąpił błąd, jeżeli wystąpiło naruszenie prawa podczas sesji, no nie można iść krok dalej i udawać, że się nic nie stało i robić kolejnego kroku, który i tak nic by po prostu nie dał.
Parlamentarzyści, senator Jurcewicz, poseł Smolarz i posłanka Zalewska bardzo negatywnie wypowiadali się o burmistrzu Ryszardzie Dźwinielu i działaniach, które prowadzi od lat, sprawując funkcję burmistrza. Senator Jurcewicz wręcz apelował, by Rada Miejska na czele z burmistrzem decyzję cofnęła. Czy możemy sądzić, że burmistrz w tym momencie ugiął się pod tymi argumentami?
Po pierwsze, myślę, że na temat samych parlamentarzystów, zarówno niektórzy samorządowcy, jak i także niektórzy mieszkańcy Bielawy również znaleźliby no, krytyczne uwagi pod ich adresem. Tutaj nie ma mowy o tym, że ktoś się ugiął pod naciskiem czy parlamentarzystów, czy pod naciskiem grupy referendalnej. Tutaj po prostu nastąpił błąd, który powoduje, że podjęcie kolejnej uchwały mówiącej już w konsekwencji o wygaszeniu tej szkoły nie może mieć miejsca.
Gimnazjum nr 3 będzie więc funkcjonować dalej tak samo. Czy nie sądzi pan, że w tym momencie dyrektor placówki jest w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ ma zaledwie 2 tygodnie na przeprowadzenie rekrutacji? Z tego co wiem, dość mocno i efektywnie teraz działa między innymi w szkole podstawowej nr 4, gdzie namawia uczniów na to, żeby skorzystali jednak z oferty tej szkoły. Czy to nie jest troszkę za krótko czasu i jak dyrektor ma się w tym momencie wywiązać z tych obowiązków? W końcu będzie z tego rozliczany.
No właśnie ta sytuacja nie wygląda tak do końca, jak pani mówi, ponieważ uczniowie powzięli informację i tą informację przekazał im burmistrz miasta, że szkoła będzie funkcjonowała nadal, więc każdy rodzic, który zdecydował już o powiedzmy posłaniu swojego dziecka do innej placówki niż gimnazjum numer 3, ma pełne prawo wycofać dokumenty swojego dziecka i przekazać do ekologicznego gimnazjum numer 3. Także nie ma na to czasu tylko 2 tygodnie, ale dużo więcej. Praktycznie rozmawiałem w szkole i tam jest informacja podawana w ten sposób, że każdy rodzic, który chce, żeby jego dziecko uczyło się w gimnazjum numer 3, ma prawo złożyć dokumenty praktycznie do września.
Ale tak naprawdę rekrutacja trwa do końca kwietnia, prawda?
Rekrutacja zgodna z przyjętym, powiedzmy, harmonogramem, ale nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o przyjęcie dziecka do szkoły. Jeżeli rodzice teraz wiedzą, że ich dzieci mogą dalej uczyć się w gimnazjum numer 3 i mają ochotę, żeby tą naukę tam pobierały, mogą pobrać dokumenty ze szkół, w których obecnie je złożyli i zanieść do ekologicznego gimnazjum numer 3 i na pewno dziecko zostaje przyjęte.
Rozumiem, że gimnazjum i tak przestanie istnieć, jednak stanie się to w sposób naturalny w ciągu najbliższych kilku lat. Zakładając, że frekwencja z roku na rok będzie maleć, tak jak czytamy w uzasadnieniu uchwały, przyjdzie czas na zamknięcie drzwi budynku na Lotniczej?
My życzymy szkole gimnazjum numer 3 jak najlepiej. Jeżeli będziemy jej mogli teraz w tej sytuacji pomóc w lepszej rekrutacji, także będziemy to robić. Apelujemy również do ludzi, którzy stanęli w obronie tutaj likwidacji tej placówki, o pomoc, a także o promocję tej szkoły, o zachęcanie dzieci, rodziców do tego, żeby posyłali swoje dzieci do tej szkoły. Trzeba zwrócić uwagę także na jeden fakt, że gimnazjum numer 3 z roku na rok traci coraz większą liczbę uczniów i nie bierze się to tylko i wyłącznie z niżu demograficznego, ale z tego, że potencjalni uczniowie, którzy z rejonu powinni trafić do tej placówki, no, omijają tą szkołę szerokim łukiem. Jedynie 30% z tych uczniów, którzy są, powiedzmy tak w cudzysłowie, przypisani do tej szkoły, tam trafiają. Reszta wybiera gimnazjum numer 2, gimnazjum numer 5 i gimnazjum numer 1.
Nikt nie tłumaczy, dlaczego akurat ta szkoła cieszy się tak małym zainteresowaniem i kto jest za ten fakt odpowiedzialny. Mimo małej frekwencji szkoła jednak będzie funkcjonować, z czego zadowolone są osoby, które walczyły o jej przetrwanie. Odstąpienie burmistrza od decyzji o likwidacji uważają za połowiczny sukces, ale z przeprowadzenia referendum nie zamierzają rezygnować, bo jak mówi Beata Koszil, przedstawicielka Rady Rodziców, jak również inicjatorka referendum, decyzja o likwidacji gimnazjum była tylko jedną z wielu przyczyn, w związku z którymi zaczęto zbierać podpisy na referendalnych listach. Pani Beato, proszę mi powiedzieć, jakie jest stanowisko Rady Rodziców w kontekście ostatnich wydarzeń związanych z likwidacją gimnazjum nr 3? Czy zaskoczyło Państwa to, co się wydarzyło i jaki macie do tego stosunek?
To znaczy, nasze stanowisko może jest takie, że z jednej strony cieszymy się, że udało nam się doprowadzić do tego, że szkoła została i że będzie w tym roku prowadzony jednak nabór do klas pierwszych, a z drugiej strony cieszymy się, że tak późno pan burmistrz podjął decyzję, że to nasze gimnazjum zostaje i przyznał się do błędu, jaki wystąpił podczas uchwalania uchwały o zamiarze likwidacji naszego gimnazjum poprzez wygaszanie.
Ta ostatnia informacja właśnie burmistrza, jaka dotarła do nas we wtorek, mówi, że projekt uchwały zgłoszonej przez burmistrza został przyjęty przez Radę Miejską niezgodnie z prawem. Tak jak mówię, szkoda, że tak długo pan burmistrz zwlekał z tym oświadczeniem, ponieważ do końca rekrutacji do gimnazjum zostały niecałe 2 tygodnie. Przypuszczam, że już około 80% uczniów złożyło podania do innych gimnazjów. Tak późną decyzją burmistrza odbieramy jako dalsze działanie przeciw naszemu gimnazjum. Żenujące jest to, że pan burmistrz przemilczał fakt, iż co najmniej od 3 kwietnia bieżącego roku wiedział, że Najwyższa Izba Kontroli w piśmie przyznała, iż decyzja o likwidacji gimnazjum nr 3 była podjęta zbyt pochopnie. Ponadto NIK wskazuje, by Rada Miejska i burmistrz miasta znaleźli inne rozwiązanie zbieżne z oczekiwaniami rodziców i uczniów naszego gimnazjum.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, co teraz będzie z Państwa decyzjami odnośnie referendum, ponieważ to właśnie Państwo zainicjowali tą sprawę i to likwidacja była przyczynkiem do zorganizowania referendum. Czy w związku z tym nie zostały spełnione Państwa życzenia? Szkoła zostanie przynajmniej na jakiś czas. Czy mimo to będziecie Państwo dalej dążyć do odwołania burmistrza miasta?
Likwidacja naszej szkoły była tak jakby jednym z czynników, co rzeczywiście doprowadziło do tego, że powstała grupa inicjatywna. Zebraliśmy podpisy i referendum będzie. Czekamy tylko na datę, którą wyznaczy nam pan komisarz.
Czy w takim razie uważają Państwo to, co się wydarzyło, za swój sukces?
Połowiczny. Połowiczny.
Dlaczego?
Dlatego, że tak jak właśnie przeczytałam przed chwileczką, wiemy, że gimnazjum zostaje, wiemy, że będzie prowadzony nabór, tylko jest to bardzo późno.
Przed trudnym zadaniem stanął więc dyrektor gimnazjum nr 3 Janusz Kucharski. Wszystkie dotychczas podjęte decyzje, zarówno odnośnie naboru, jak i choćby zatrudnienia nauczycieli, trzeba będzie odwołać i zacząć działać od początku w mocno przyspieszonym tempie. Panie dyrektorze, moje pierwsze pytanie jest właściwie najprostsze. Czy wydarzenia w ostatnich dniach były dla pana zaskoczeniem? Gimnazjum jednak zostaje.
Tak, wszyscy się cieszymy bardzo, że możemy dalej działać, istnieć. Dochodziły do mnie słuchy już w piątek w zeszłym tygodniu, natomiast potwierdzenie od burmistrza na piśmie otrzymaliśmy we wtorek i działamy, żeby przyjąć dzieci do klas pierwszych.
No właśnie, ma pan bardzo mało czasu, żeby przeprowadzić rekrutację.
Z tego, co czytamy w uzasadnieniu uchwały dotyczącej wygaszenia tej placówki, i tak frekwencja w tej szkole jest bardzo niska i to było podstawowym czynnikiem, który świadczył o tym, żeby tą placówkę zlikwidować. Teraz jeszcze trudniejsza sytuacja, mniej czasu. Jak pan sobie z tym poradzi?
No jest to bardzo trudne zadanie, czasu mamy faktycznie niewiele. Dzieci, rodzice są troszeczkę zdezorientowani. Jestem już po rozmowach z rodzicami ze szkoły podstawowej numer 4. Byłem na spotkaniu z dziećmi z klas szóstych w siódemce i w czwórce. Prowadzimy intensywne działania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś się ułoży i te osoby, które już wcześniej zaplanowały, że do nas przyjdą, jednak do nas złożą podania.
Czyli istnieje taka możliwość, że nawet jeżeli rodzice złożyli dokumenty własnego dziecka, mogą te dokumenty wycofać i złożyć do gimnazjum numer 3?
Tak, oczywiście mogą w ten sposób zadziałać. Jeżeli przyniosą dokumenty do nas, do szkoły, zapisać dziecko do szkoły, to możemy nawet w ten sposób z rodzicem się umówić, że będziemy informować szkoły, że zostały przeniesione podania, a rodzic ewentualnie może też potwierdzić to, dzwoniąc do danej szkoły, nie musi stawiać się osobiście.
A proszę mi powiedzieć, jak sobie pan poradzi chociażby z takimi sprawami, które dotyczą etatów? Czy wszyscy nauczyciele mają przedłużone umowy? Jak to wygląda? Bo planowaliście państwo jednak szkołę zamknąć. Czy to się przełożyło na zakończenie pewnych kontraktów?
No niestety, póki nie będę miał złożonych podań o przyjęcie do klasy pierwszej, nie mogę planować klas pierwszych, więc do końca kwietnia sprawa jeszcze jest otwarta i prawdopodobnie będę musiał zadziałać w ten sposób, że nauczyciele dostaną wymówienia warunków pracy i płacy. Natomiast jeżeli okaże się, że w maju, że mamy zebraną odpowiednią ilość dzieci, żeby utworzyć klasy pierwsze, to wtedy te wymówienia zostają wycofane.
A jak to wygląda ze strony nauczycieli? Oni o tym wiedzą? Jak do tego podchodzą?
Tak, no każdy z nas zdaje sobie sprawę, że dalsza przyszłość nasza jest zależna od tego, ile klas będzie u nas kontynuować naukę, ile dzieci będzie kontynuować naukę. W zasadzie no, jesteśmy ucieszeni tym, że możemy prowadzić nabór. Zdajemy sobie jednak sprawę z tego, że będzie to bardzo trudne w związku z zamieszaniami wokół szkoły. No, to wszystko jakoś wpływa negatywnie na przyszłość też szkoły. Ale mamy nadzieję, że absolwenci, rodzice, którzy przysłali do nas dzieci już wcześniej, znają szkołę od środka, wiedzą, jak tutaj to wszystko wygląda, jak funkcjonuje, są z tego zadowoleni i swoje dzieci, które mają w klasie szóstej, przyślą do nas.
A proszę mi powiedzieć w takim razie, czy to tylko przypadek, że szkoła została, czy uważacie może Państwo to za swój sukces, bo mimo wszystko nie były to działania, nie poprzez działania państwa ta szkoła została, dalej będzie działać, a poprzez zwykły błąd formalny.
Znaczy, szczerze mówiąc, jest mi bez różnicy, jaki był powód tego. Ja się cieszę, że szkoła może istnieć i tak samo inni pracownicy.
Zadowoleni są również uczniowie, szczególnie ci, którzy gimnazjum numer 3 wybrali ze względu na swój stan zdrowia. Damian, chciałam się ciebie zapytać, czy lubisz tą szkołę i za co ją lubisz?
Bardzo lubię, no to jest wymarzona szkoła, no. Atmosfera jest świetna, nauczyciele są świetni, wszystko jest w porządku, no. Szkoła super, naprawdę i polecam.
Jesteś uczniem niepełnosprawnym, tak? Powiedz mi, czy ta szkoła zapewnia ci dostępność klas, poruszania się, czy jest ci tutaj łatwiej?
Jest łatwiej zdecydowanie, chociaż z tego względu, że jest winda w szkole, którą mogę się przemieszczać między piętrami. Jest łatwiej, wszystkie udogodnienia są. I ubikacje są przystosowane dla uczniów niepełnosprawnych, wszystko.
Czy cieszysz się z tego, że mimo wszystko szkoła na jakiś czas jeszcze pozostanie?
Tak, bardzo się cieszę z tego względu, że no inni dostaną taką szansę, jak ja dostałem, kiedy przyszedłem, to prawda? Bo to jest szansa, tak, bo bez, tu jest, czuję się normalnie, no. Bo są udogodnienia, jest w porządku.
Serdecznie zapraszam wszystkich uczniów klas szóstych w Bielawie do odwiedzenia naszej szkoły. Szkoła jest czynna od godziny 8 do 15:30. Zapraszam również rodziców, którzy nie znają szkoły. Zapraszam serdecznie odwiedzić nas, zobaczyć i dopiero później zdecydować, do której szkoły wyślą Państwo swoje dzieci. Natomiast 4 maja mamy Festiwal Nauki. Zapraszamy uczniów klas szóstych ze szkół podstawowych na zajęcia u nas w szkole.